Zastanawiałam się, czytając też, czy przewidujesz, czy myślałaś, czy że będą osoby, które czytając to będą, jeżeli się skuszą, żeby przeczytać, a będą miały, no nie wiem, bardzo restrykcyjne podejście do seksualności. Czy sądzisz, że czytanie takiej książki może zasiać jakieś pozytywne ziarno, czy...
Ja w ogóle nie mam żadnych wątpliwości.
Mhm. Nie ma żadnych.
<laughs> Żadnych nie mam wątpliwości.
Super. No.
Tak, ja zresztą mam wrażenie, bo oczywiście też przez te 9 lat robienia tego, co robię, różnych rzeczy doświadczyłam. Też ludzie mi pisali różne rzeczy w mailach, komentarzach i tak dalej. I mam wrażenie, że nawet ci, którzy przychodzą, żeby napisać w komentarzu, co za bzdury i tak dalej, i te komentarze są potem takie tasiemcowate, po prostu czytasz, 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 to ja w pewnym momencie doszłam do wniosku, że ci ludzie przychodzą, ponieważ im się to strasznie podoba.
Tak.
Tylko oni jeszcze nie dopuszczają do siebie tej możliwości, że im się podoba, więc piszą, jakie to jest złe. To jest oczywiście jakieś takie przewrotne i mówię o tym trochę na zasadzie żartu, ale wydaje mi się, że osoba, która kompletnie nie jest zainteresowana seksualnością, to nie jest jakiś dla niej ważny temat, nie będzie tracić swojego czasu na czytanie, a jeżeli ona ma o sobie przekonanie, że jest konserwatywna na przykład,
Mhm. Mhm.
no to może to jest tylko takie przekonanie. Może no uważam, że też można być konserwatywnym i przeczytać tą książkę. Moja mama przeczytała i żyje.
Twoja mama jest konserwatywna?
Jest.
No proszę.
<laughs>
Spotykasz na swojej drodze, na swoich warsztatach bardzo dużo kobiet, które no, przychodzą do ciebie, bo chcą odkrywać. Są ciekawe i partnerzy ich, i mężczyźni, i kobiety. Chcą odkrywać siebie i odkrywać swoją seksualność. Co według ciebie jest konsekwencją takiego odkrywania?
Radość, znanie siebie, większa pewność potem w różnych relacjach, w seksie. Myślę, że to jest po prostu dla wielu osób to jest cudowne doświadczenie przeżywania swojej seksualności w taki sposób, który wiąże się z uznaniem.
Mhm.
Myślę, że też dużo osób uzyskuje w kontakcie, nie wiem, na zajęciach i tak dalej, takie przyzwolenie na to, żeby pozwolić sobie na seksualność.
Mhm.
I często to poznawanie potem różnych rzeczy daje dużą radość, bo odkrywam, kim ja jestem, czego ja chcę. To się może wydawać takie
Mhm.
Abstrakcyjne dosyć, no ale jak odkrywasz, kim jesteś i odkrywasz to także przez seksualność, no to często ci to po prostu daje wielką radość, no bo już wiesz, o, taką jestem osobą, o to ciekawe. I to nie znaczy, że wszystkie osoby odkrywają tylko jakieś w ogóle ochy i achy na swój temat, bo czasem odkrywają, że na przykład czegoś się wstydzą,
Mhm.
ale nawet takie odkrycie, że się czegoś wstydzisz, ono ci znowu daje jakąś informację o sobie i pozwala ci coś zrobić z tą wiadomością. Jeśli się wstydzisz, jest okej, no to po prostu tak zostaje. Jeśli się wstydzisz i myślisz sobie, kurczę, może mnie ten wstyd jakoś ogranicza, no to możesz zrobić z tym coś więcej, ale najpierw potrzebujesz to zauważyć, więc wydaje mi się, że jest po prostu duża frajda. I też jak patrzę na <laughs> osoby na zajęciach, często jest tam dużo śmiechu i zabawy i takiego efektu wow, o nie, no to jest wspaniałe, nie?
Odkrycie. <laughs>
Tak, no to ja mówię dużo o tym i też pisałam w tej książce, że seksualność nie składa się tylko i wyłącznie z jakichś radosnych odkryć, ale <laughs> jednak dużo jest w tym radości, no po prostu.
No to prawda. A powiedz mi, bo ja mam takie doświadczenie. Przychodzi dziewczyna i mówi, że jej się to sprawia, że chce się uczyć i tak dalej, a ona nie wie, jak ma namówić tego swojego partnera do tego, bo on nie jest kompletnie zainteresowany. I w jaki sposób mają się rozwinąć razem w tym, jeżeli on nie jest zainteresowany. To taki dylemat.
No jeżeli nie jest zainteresowany, no to jak mają to zrobić razem? To ja nie wiem, jak oni mają to <laughs> zrobić razem, jak on nie jest zainteresowany.
Mhm. Okej.
<laughs> Nie mogę, wiesz, to jest takie pytanie, chcesz pojechać do Paryża, ale twój partner nie jest tym zainteresowany. No to jak nie jest zainteresowany, to raczej nie pojedzie.
Mhm.
I nie ma co tutaj, myślę, robić sobie jakichś wielkich nadziei, że jak ci ktoś mówi, kompletnie mnie to nie interesuje, to będzie się z tobą rozwijał w jakiejś dziedzinie, no bo go nie interesuje.
Mhm. Czy to jest zawsze indywidualna droga, czy jest ktoś, kto z nami uczestniczy w tych podróżach?
Wiesz co, no seksualność masz swoją, więc tak naprawdę nie potrzebujesz nikogo, żeby odkryć siebie w pełni.
Mhm.
Albo w jakimś przynajmniej dużym stopniu. Natomiast często twoi partnerzy czy partnerki no, pomagają ci w tym.
Pytam, wiesz, ja mam takie pytania później od dziewczyn. Ja mam takie pytanie, co ja mam zrobić, bo one same nie mają tej odwagi. W jaki sposób dziewczyny odnajdują odwagę, żeby samemu przejść na tą drogę? Jak czytałam książkę, to miałam takie Miałam taką refleksję trochę, że bardzo dużo pojawiło się, nagle poczułam, że tego potrzebuję, nagle poczułam, że dotarło do mnie, że tego chcę.
Mhm.
Rozumiesz, że był taki moment, że one czuły się na tyle zdeterminowane, żeby wyruszyć w tą podróż. A są osoby, które się boją, które chcą i ciągle wiszą na tym, że jeszcze nie wiedzą, czy to czują. Czytają, mogą czytać twoją książkę i myśleć, a jak ja mam to zrobić?
Ja myślę, że jak <laughs> ktoś chce, to robi i jak ktoś czuje, to robi, a jak nie czuje, to się nie ma co zastanawiać, czy czuje, czy nie czuje, po prostu sobie dać spokój, no.
Mhm. Mhm. Dać sobie czas.
Ja uważam, że wiesz, seks jest fajny, seksualność jest świetna, to może być droga twojego duchowego rozwoju, ale to nie znaczy, że każdy musi wejść na tą drogę i już.
Mhm.
Więc jeżeli ktoś ma opory, niechęci, czy po prostu go to nie interesuje, no to go nie interesuje.
Bardzo podoba mi się ten fragment, który napisałaś, a to dlatego, że on bardzo rezonuje z różnymi refleksjami, które sami mamy na temat seksu w ogóle, czy seksualności. Bo ty o tym coraz częściej, czy nie wiem, właściwie mam wrażenie, że to zawsze u ciebie się przewijało, gdzie mówisz o tej boskiej seksualności, tylko tak mam wrażenie, że przy okazji tej książki tak mocnym głosem to powiedziałaś już na samym początku, o świętej seksualności, że seksualność jest dla ciebie święta. Co przez to rozumiesz, że ona jest święta?
Nie jest to świętość, która ma cokolwiek wspólnego z Kościołem, bo czasami ludzie mają taką najszybsze skojarzenie, o to coś jak w Kościele, czyli nie wolno tego dotykać i w ogóle trzeba przed tym bić pokłony.
Mhm.
Mi się świętość kojarzy z tym, że to jest po prostu coś bardzo ważnego, jakiegoś takiego... No, wyobraź sobie taką rzecz, dla której chcesz żyć, nie? No to podejrzewam, że dla wielu ludzi to będzie miłość. No i jakoś się tą miłość... Nie, no tutaj się trochę zapędzam. W każdym razie, wiesz, chodzi mi o to, że czasami w seksie, czy w jakichś takich seksualnych doświadczeniach jesteś w stanie poczuć, że to, co się dzieje, jest tak absolutnie wyjątkowe, tak
Mhm.
Niecodzienne, mistyczne, metafizyczne, piękne, duchowe i po prostu czujesz, że zaraz się rozpłaczesz ze szczęścia, bo jest tak cudownie. I wydaje mi się, że to jest jakaś taka właśnie odsłona tej świętości albo takie poczucie, że jesteś w tym miejscu, w tym czasie, wszystko jest idealne, niczego nie trzeba poprawiać i to jest takie jakieś moje poczucie, tego, że no, nie wiem, możesz się spotkać w seksie z jakąś swoją prawdą, masz uczucie, że żyjesz, masz poczucie, że żyjesz, o, żyję.
Mhm.
Nie?
Mhm. Napisałaś też o tym, że to też było fajne, że kiedy odzyskuje się swoje ciało, swoją joni, to następuje coś w rodzaju takiego, ty nie użyłaś takiego sformułowania, następuje takie, powiedziałaś, zjednoczenie świętej duchowości i tej złej cielesności. Następuje połączenie tych rzeczy.
<laughs> Ja napisałam coś o złej cielesności.
Znaczy, no w sensie takim, no w cudzysłowie, tak, w ujęciu takiego tego ciała brudnego.
W takim chrześcijańskim ujęciu. Tak, no właśnie ciało zostało przez tą taką chrześcijańską kulturę przedzielone na, znaczy ciało, po prostu człowiek został podzielony na sferę duchową i cielesną i ta duchowa ma być uwznieślona, a ta cielesna ponoć ściąga cię w dół.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że jest oczywiście w niechrześcijańskim ujęciu jest zupełnie na odwrót.
Mhm.
Czyli możesz doświadczyć duchowości poprzez ciało i trudno doświadczać duchowości bez ciała. Więc te dwie sfery, duchowa i cielesna, łączą się i one często łączą się właśnie w seksie.
No tak, to jest takie dość marzenie takie właśnie tych religii instytucjonalnych, żebyśmy marzyli tylko o tej duchowości w ogóle pozbawionej już ciała. Jak już ciała się pozbędziemy, to wszystko będzie wspaniałe, bo czeka nas tylko szczęście.
No a co się właśnie stanie, kiedy pozbędziesz się ciała? To jest ciekawe. Co będziesz czuć? Ciało czuje.
No właśnie. Jakie byłoby twoje, nie wiem, idealny świat, w którym byś żyła, W kontekście tego, co robisz? Jakby mógł wyglądać taki idealny świat?
Wiesz co, no, dla mnie jakąś taką istotną sprawą jest to, żeby mówiąc o seksualności, mówić też o uczuciach i o emocjach, bo to, co zauważyłaś już wcześniej, że często wychowanie seksualne czy edukacja seksualna zawiera jakieś takie odczłowieczone w ogóle, odczłowieczony wizerunek seksu, czyli że możesz znać jakieś techniczne szczegóły, ale tak naprawdę jest to daleko od twojego życia, bo często ważne jest to, jak ty się czujesz w konkretnym momencie, co ty czujesz i to nie kwestia języka, że nie mamy jakiegoś języka dotyczącego seksualności, czy kwestia tego, że wiesz, nie wiesz, jak prezerwatywę założyć, nie to cię hamuje, tylko hamuje cię to, co ty czujesz.
Mhm.
Więc ja bym sobie życzyła, żeby ludzie więcej mówili o seksualności z takiego punktu szczerego dzielenia się emocjami. Bo oczywiście mówi się, oj, cudownie, mi wczoraj było w łóżku, fantastycznie, po prostu najlepiej na świecie. Ale co się tam dokładnie wydarzyło? Jakie to były dokładnie emocje? Było dobrze, no to mogło to być wzruszenie, mogła to być radość. Co to jeszcze mogło być, jak to było dobrze?
Rozczulenie.
Rozczulenie, pożądanie. I to już jest coś bardzo konkretnego i dowiadujesz się, że na przykład w łóżku możesz czuć wzruszenie, rozczulenie. Czy to się ludziom kojarzy z seksem?
Mhm. No.
Wzruszenie i rozczulenie? Nie wiem, czy to jest taki jakiś, wiesz, najbliższe skojarzenie do seksu. Często seks jest kojarzony z emocjami takimi jak pogarda, wstyd, szyderstwo. Więc kiedy dowiadujesz się, że w związku z seksualnością możesz czuć różne rzeczy i nie jesteś jedyną osobą, która się wstydzi, która się boi, która się rozczula, która się wzrusza, no to wtedy jest ci chyba łatwiej w różnych aspektach dotyczących seksualności jakoś przeżywać to na serio ze sobą. Kiedy ja słyszę, jakie ludzie mają problemy w łóżku, a są tak proste do rozwiązania problemy, czyli wstydzą się, no to wystarczy powiedzieć partnerowi czy partnerce, wstydzę się, nie wiem jak to zrobić, nie wiem co to ty myślisz, więc ci tego nie zaproponuję, bo nie wiem, no to po prostu wystarczy to powiedzieć. A hamuje często te osoby nie to, że nie mają języka, nie potrafią mówić, nie wiem, on jest z Holandii, ona z RPA i po prostu dogadają się tylko na migi, bo nie mają żadnego wspólnego języka, tylko właśnie to, że ktoś się wstydzi, że ktoś się boi, że ktoś się obawia.
Mhm.
No.
Czyli jakby ten Język seksualny jest ograniczony do technikaliów, a nie wchodzi w sferę taką abstrakcyjną.
Wiesz co, nie wiem, czy jest ograniczony w ogóle, zależy czyj. Przecież są ludzie, którzy mają tak rozbudowany język. Myślę, że po prostu komuś zależało na tym, to taka teoria spiskowa, <laughs> komuś zależało na tym, żeby właśnie oderwać całą tą sferę emocjonalną od seksualności, bo wtedy, popatrz, rozdziela ci się taki świat seksualno-uczuciowy na miłość i seks.
Mhm.
Tak jakby one nigdy nie mogły się połączyć.
Tak.
I nie chodzi mi o coś takiego, <laughs> że zawsze musisz kochać osobę, z którą uprawiasz seks, ale że te emocje w seksie są.
Tak. Seks nie jest najważniejszy. Stały ten. Najważniejsza jest miłość. Seks nie jest najważniejszy.
Tak, a moim zdaniem no po prostu trudno uprawiać z kimś seks i nic nie czuć. I możesz czuć jednocześnie, tak jakby możesz uprawiać z kimś seks i czuć i przyjemność, i radość, i miłość, i wzruszenie i tak dalej. A możesz uprawiać z kimś seks i czuć przerażenie.
Mhm.
Więc myślę, że też powiedzenie o tym, że seks niekoniecznie jest po to, żeby czuć przerażenie i tylko tam, wiesz, zaciskać zęby i dobra, zrobiłam to, nie wiem, zaliczone, albo trzeba tam spełniać małżeński obowiązek, bo przecież to nie są, można mówić, że nie żyjemy tam w XIX wieku, ale część osób ciągle ma takie wrażenie, że trzeba spełniać małżeński obowiązek, kropka.
Tak. Mieć to za sobą. No tak. Kto chciałabyś, żeby przeczytał tą książkę?
No chciałabym, żeby przeczytały ją moje koleżanki. <laughs>
Dlaczego?
Dlaczego? No bo po prostu chcę się podzielić swoją robotą ze swoimi znajomymi. Nie, a tak naprawdę to wiesz, jest coś takiego, że kiedy doceniają cię ludzie, którzy cię znają, albo jakby widzą wartość czymś, co zrobił ktoś znajomy, to uważam, że wtedy to jest największy sukces.
Mhm.
Bo łatwo powiedzieć, a znam ją, to w ogóle co ona tam może, nie?
No tak.
Więc jest coś takiego, że ja po prostu czuję się tak doceniona, kiedy...
Już całkiem sporo osób przeczytało pewnie, co? Tak.
No wiesz, tam we fragmentach, znaczy, no, ktoś tam musiał napisać wstęp, posłowie, <laughs> więc parę osób przeczytało.
E-booka.
Wiesz co, powiem ci szczerze, że Jeśli chodzi o wszystko, co robię, to ja generalnie czuję, że ja mam to zrobić, mam to napisać, mam to puścić w świat. A kto będzie to czytał później, czy kto będzie jakoś z tym obcował, to już dla mnie nie jest takie istotne. Naprawdę. Ja wierzę, że każda osoba, która weźmie to do ręki, coś tam dla siebie znajdzie i mężczyźni, i kobiety, i osoby w różnym wieku. No mogę powiedzieć o jakiejś tutaj, wiesz, jakimś takim wirtualnym czytelniku, grupie docelowej, ale to mnie też ciekawi. Kto się najbardziej będzie jarał. Takim mianownikiem dla różnych osób to sądzę, że będzie to, że to będą osoby jakoś zaciekawione.
Mhm.
Zaciekawione seksualnością takie, które już są trochę świadome siebie i chcą wiedzieć więcej.
Mhm.
I też o sobie się czegoś dowiedzieć, bo to przecież nie jest tak, że jak czytasz książkę, to tylko poznajesz jakieś inne historie. To najczęściej znajdujesz punkt odniesienia dla siebie. Mówiłaś o tym, że nie chodzi o to, żeby się porównywać, a mi się wydaje, że to jest bardzo ważne, żeby znaleźć dla siebie punkt odniesienia, bo seksualność często jest taką sferą, w której człowiek może się czuć osamotniony.
Mhm.
Nie ma wsparcia. Teraz oczywiście czasy się zmieniają, więc twoi rodzice mogą być pewnie wsparciem dla ciebie, jak jesteś małym dzieckiem i tak dalej, gdzieś to wsparcie uzyskujesz, ale i tak podejrzewam, że ono jest o wiele mniejsze niż tak naprawdę jako człowiek każdy potrzebuje. Kiedy rozmawiasz o seksualności, kiedy inni ludzie się dzielą między sobą doświadczeniami, to możesz mieć wrażenie, że to jest okej, jak tak robimy, jak o tym mówimy, jak to przeżywamy, to jest okej. I tutaj możesz dostać punkt odniesienia od wielu osób, bo też starałam się, aby osoby, z którymi rozmawiam, były bardzo różne, żeby były w różnym wieku, żeby były z różnymi doświadczeniami. To nie jest tak, że robiłam rozmowy tylko, nie wiem, z kobietami między 35 a 40 rokiem życia, hetero i żeby miały dwoje dzieci, nie? Właśnie starałam się, żeby były różnych orientacji, różnych doświadczeń. Jedne mają bardzo dużo tych doświadczeń, kwitną w swojej seksualności, inne mają mniej, jakieś są sfrustrowane, jakieś kiedyś miały fajnie, teraz już nie i na odwrót, odkrywają nowe rzeczy. Więc
Jesteś ich głosem. Voca jest głosem pani.
tak, no bardzo, ja w ogóle uważam, że to jest bardzo ważne, żeby dawać sobie głos, żeby... Wiesz, kiedy ja uczyłam się o seksualności, tak jeszcze bardzo intuicyjnie czytałam te książki, które mi gdzieś tam w rękę wpadły, jak miałam, nie wiem, 13-14 lat, to ta seksualność była taka poważna i taka jakby tak mało się w niej działo. W sensie jakby wszyscy mieli to robić tak samo, w ten sam sposób i mieć dokładnie takie same pragnienia.
Mhm.
A tutaj rozmawiam z różnymi osobami, które to chcą robić, tamtego nie chcą, mają różne pragnienia i uważam, że to jest wartość, ponieważ można w środku tego ogromnie różnorodnego zbioru odetchnąć, zobaczyć siebie i też dać innym możliwość do tego, żeby oni przeżywali tą seksualność po swojemu. Bo na przykład ta nasza obecna sytuacja, choćby dotycząca orientacji seksualnych w Polsce, ona jest trochę taka, że no, są pewne orientacje, które są właściwe i takie, które są mniej właściwe. Więc możesz po takim wychowaniu szkolno-religijnym chcieć komuś mówić, nie możesz pożądać takiej osoby. Nie? I to nie chodzi tylko i wyłącznie o orientację seksualną, bo to jest tylko przykład, ale często ludzie się oburzają na innych, dlatego, że im nawet do głowy nie przyszło, że ktoś inaczej może przeżywać seksualność. Zresztą ja się też z tym spotykam, że ktoś czuje się dziwnie, może nawet zaatakowany, kiedy ja mówię, że na przykład, nie wiem, lubię to i to, tak przeżywam to i to. I tu od razu, ponieważ nie ma tych rozmów, w których można by się wielokrotnie od czasów nastoletnich oswajać z tym, że nie musimy być tacy sami, że możemy mieć różne chęci i pragnienia, że jeżeli ja lubię, nie wiem, na przykład na pieska, to nie znaczy, że ja cię do tego namawiam, bo może cię kolana bolą i nie możesz w tej pozycji, nie? I no
Jest taki bunt, nie? Jak ludzie słyszą coś, co jest bardzo sprzeczne z ich potrzebami czy ich preferencją, to jest wręcz taka złość, tak jakby słyszenie o tym wręcz atakowało ich fantazję, ich wyobrażenie, ich pragnienia.
tak.
Nie masz takiego wrażenia, że tak często jest?
No i właśnie ja mam takie wrażenie bardzo mocne i wydaje mi się, że to z tego się bierze. Na przykład nie każdy lubi nosić mini spódniczkę, albo nie każdy lubi czytać książki, nie wiem, jacy tam są pisarze, Sapkowskiego.
No.
Tak?
No.
Ale ludzie są już oswojeni, już wiedzą, że jak nie lubią Sapkowskiego, to nie muszą czytać i jak ktoś mówi, ja lubię Sapkowskiego, to nie znaczy, musisz czytać Sapkowskiego. A kiedy ktoś mówi, ja lubię na pieska, to druga <laughs> osoba może się czuć zaatakowana tym, że To co, teraz ja już będę musiała to robić w takiej pozycji? A ja nie mogę, bo mnie kolana <laughs> bolą, nie? I właśnie to jest też ciekawe, że ludzie często mają tak jakby małe pojęcie o tym, dlaczego jakaś druga osoba to robi albo tego nie robi, bo przecież to może nie wynikać z jakichś właśnie światopoglądowych decyzji, tylko na przykład z bardzo prostych, typu bolą mnie kolana.
Mhm.
Nie?
No właśnie.
Jakby do seksualności dużo się wkradło takich jakby wręcz deklaracji politycznych. Ona jest w pewien sposób, no nie wiem, no niektóre osoby sądzą, że powiedzenie jestem lesbijką albo jestem biseksualną osobą to jest jakaś polityczna deklaracja.
To prawda.
To od razu mam mieć, nie wiem, lewicowe poglądy albo coś takiego, no, albo nie wiem, przerwałam ciążę, że to też jest jakaś polityczna deklaracja.
To prawda.
To jest jakieś moje intymne doświadczenie.
Mhm.
Może nie chcę wszystkim o tym mówić, ale co innego nie chcieć mówić, a co innego nie mieć prawa i się chować z różnymi swoimi doświadczeniami.
Mam wrażenie, że wynika to pewnie z tego, że lubimy wkładać rzeczy w szufladki i w kategorie. Jest nam prościej. I ja też na przykład wielokrotnie się spotykam z takim zaskoczeniem na przykład, nie wiem, jak tam ten wasz sklep w Głogowie, małe, małe miasto, to ktoś tam w ogóle chodzi w tym Głogowie? Tak? I co kupują? <laughs> Na przykład. Jest, że mają ludzie jakieś wyobrażenie i bardzo się do tego wyobrażenia przywiązują. I to było dla mnie niesamowite, jak czytałam właśnie tą twoją książkę, że dzięki takim pozycjom, w których właśnie jest ta różnorodność i są te różne opinie, różne słowa, różne narracje, że człowiek ma takie, no właśnie, otwierają się te wszystkie furtki. Nie możesz już patrzeć przez jedną kategorię. Że one po prostu się, no siłą rzeczy rozszerza ci się to podwórko i koniec. No. Już nie ma odwrotu. O tak. <laughs> To jest to, nie ma odwrotu.
Tak. Bardzo polecam przeczytać książkę, bo potem już nie będzie odwrotu. <laughs>
O, więc właśnie. Książka Uniesienie spódnicy. Seksualne doświadczenia kobiet, napisana przez Vocę Ilnicką. Będzie na pewno informacja o dostępności tej książki na stronie Seksualność Kobiet, seksualność-kobiet.pl.
Tak jest.
Tak. Do czego Was zachęcamy bardzo gorąco. Voca, bardzo dziękuję Ci za tą rozmowę, czasem chaotyczną, czasem abstrakcyjną. I mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieć okazję na przykład, żeby pokazać tą książkę albo jeszcze o niej może jeszcze inaczej porozmawiać.
Ależ oczywiście.
Mnie to by ciekawiło, na przykład taka rozmowa z osobami, które przeczytają o ich refleksjach na przykład na temat tej książki.
To ja dostarczę w takim razie te osoby.
To wspaniale.
<laughs> I bardzo dziękuję za rozmowę i tak ładnie mówiłaś o tej mojej książce. Tak mi się po prostu spodobało.
Dzięki.
Dzięki.